I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z Escapistów. Może i ostatnim. Nie wiem, czy dam radę uciec. Zobaczymy. Znaczy mam taki plan, tak bym mógł powiedzieć, że to jest plan. Zobaczymy. Aż chyba powiem wam, zjadłem sobie, jestem najedzony. To jest ten sam dzień, wiecie, ja nie, ja nie, ja po prostu stwierdziłem, że jak będę robił więzienie, będę po prostu w nim siedział i jedno po drugim i też w, cza- w całym czasie, którym nagrywam, żeby było. Bo wiecie, z jednej strony tak patrzę, że lepiej nie, <laughs> nie restartować, bo zaraz coś się spierdzieli. Druga sprawa też, mm, czuję się bardziej tak, tak wiecie, taki mm, w tempie. Frozen i Marker. Dobra, bądźmy grzeczni dzisiaj, co? Taki tacy w miarę może. Musimy w nocy, gdzie mamy zapisane itemy, nie wiem, czy zapisałem sobie, nie, zapisałem sobie itemy. Nie potrzebujemy chyba zrobić klucza, ale mogę go zrobić szczerze. Ta. Tacy grzeczni, postaram się być grzeczny po prostu. Taki w miarę grzeczny, żeby nie narzekali na mnie. Żeby był spokój w nocy. Wezmę wszystkie rzeczy, chociaż nie wiem, czy mi się uda uciec, czy coś. Może będzie tak, że właśnie idealnie znalazłem. Znajdę to, co trzeba. Nie, na stół nie będę wchodził, chociaż. Dobra, już przepraszam. <laughs> Ten, co nie miał ludzi denerwować. Skarpetka, zegarek, no. Ale chodzi mi o to, że może jakimś tam szczęściem wyjdzie to, że trafię. Trafię sobie mm, właśnie to tyrolkę, dlatego wezmę te wszystkie rzeczy. Zobaczymy, czy coś będzie po drodze do zrobienia. No i co, będzie trzeba iść do więzienia, nie? Do, do następnego więzienia zobaczymy. Mam nadzieję, że przejdę to w tym odcinku. Chociaż z jednej strony wiadomo, chciałbym sobie narobić trochę więcej odcinków do przodu. A nie, że ja, ja tak szybko przechodzę te więzienia i trochę tak śmiesznie. Ale czy tak na tej serii mi zależy jakoś tak, żeby się tam spinać? Nie. To jest seria, którą przyznam, że brałem ją tak, wiadomo, to jest challenge. Pamiętajcie, że my tutaj challenge robimy z kusarzem. Ja przechodzę to, on orksy. Co śmieszne, on teraz kończy orksy, gdy ja już mam czterdziesty któryś enty odcinek. Czyli też trochę późno zaczął. Ale to nic, ja jestem happy, że przejdę tą grę. Zawsze będzie jakiś experience. Tak naprawdę jakby przeszedłem. Tak można powiedzieć. Cholera, cholera wie.
Pam, mam, mam, mam. Ty, nie ma nigdzie brudu. O Jezu, jest. Jeden brud znalazłem. Byłem tak daleko. Trzeba. Bo głównie w tym escapistach chodzi o to, żeby ogarnąć ten sposób i ogarnąć itemy, ale ja widzę, że po prostu idzie mi to szybko. Myślę, że ciężej będzie, jeżeli będziemy na przykład z kusarzem grali w dwóch. Będzie więcej rozkmin, bo będzie nas dwóch, więc trzeba będzie uciec jakby z podwójnej celi i zrobić to wszystko razem. To myślę będzie bardziej challenge'owe tym wszystkim niż samo, sama ucieczka. Dostosowanie naszych, kurde, skillowych głów, gdzie kusarz przypał, ale kusarz się zna na, nie powiem, się zna na tych, się zna na tym, na tych escapistach, więc powinien ogarniać lepiej niż ja. Tak myślę. Ale czy tak jest, to wy sami widzicie. No dobra, wejdziemy tam górą. Zacząłem też się mniej, mniej bać strażników, w sensie, kiedy jestem na stroju strażnika w nocy, zawsze się cykałem, wiecie, serce cię atakowało, o Jezu, co się stanie, o Jezu. A teraz? Prrr, co mnie tam przestraszy? O, czekaj, szczoteczka jest tutaj. Co mnie tam przeszkadza to? Nie boję się w ogóle. Totalnie się nie boję. Kto chciał? Rick. Hmm. O, siema Rick. Dobra, to nie my. Mam nadzieję tylko, żeby nie, nie dostalibyśmy przeszukania w nocy, bo wtedy trochę nam się skicha plan. Chciałem jakby w nocy zobaczyć, wyjść stąd. Ogólnie, prawda jest taka, że nawet podkop można by było jak, jako taki zrobić, nie? Ale przez całą tą mapę trochę by za dużo zajęło. Ale to jest drabina. Jeżeli nie uda mi się teraz ten plan, chociaż jeżeli będziemy na dachu, to chyba uda. Ciekawe, co jest tutaj. Ja strzelam, że tutaj gdzieś jest generator. Że tutaj na górze będzie generator. Bo to jest ten płot, gdzieś musi być ten generator. Szkoda, że nie ma tych takich mm, telefoników, że mógł dzwonić i wiecie. Dryn, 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 halo, jestem. Szkoda. Dobra, ja sobie poprzeszukuję cele jeszcze. Żarełko jakieś znajdziemy może. Albo kij. Niech mnie lubią.
Chyba Sancho Pancho było takie naj... najcięższe, bym powiedział. W sensie najwięcej było tam roboty. Ale nie, chyba wszystko mamy, co chcę. No takie najcięższe moim zdaniem się wydawało, bo jednak w Sancho Pancho mm, musiałem się napierdzielać pieniądze i musiałem dużo kopać, więc tam opłacało się zrobić koksa, który napierdziela. I trzeba było mieć dużo drewna, mieliśmy, ale te kilofy, żeby ogarnąć, nie? Więc tam w miarę jakby myślę, że było ok. Ale dobra, ucieknę na górę. Tu gdzieś w tym miejscu. Trzeba poczekać, aż zgaszą światła, żeby nie było. Gdzieś tutaj na górę trzeba wyjść, ale teraz czy da się gdzieś tu zeskoczyć? To jest najważniejsze. Chociaż mamy zjechać tyrolką. Tyle wiem, że mamy tylko zjechać tyrolką. Mhm. Ale myślę, że gdziekolwiek w stronie muru, tylko ja nie widzę tych bocznych murów i to jest chyba przy... przykre. Zaraz zobaczmy tutaj. No nic nie widać, nie ma żadnych cieni, że lina gdzieś jest. No nie wiem, a może ja muszę jeszcze linę zrobić? Nie wiem, czy tyrolka potrzebuje liny. Czy ja muszę jakoś to zawiązać. Nigdy nie uciekałem tyrolką, więc nie wiem. Czas na ćwiczenia, ten i zaraz nocny czas, bla bla bla, rewizja. Możemy sobie tak poudawać, że skaczemy. Hmm. Ciekawe, co? Bo tutaj widzę ci kilkanaście przejść. Tutaj coś jest. Dobra, czyli na pewno nie możemy zeskoczyć nigdzie tutaj, jeżeli będzie trzeba. O Jezu, Jezu, przecież nic nie zrobiłem. Bo tutaj jest płot, po co nie przejdziemy? Na zieloną trawę najlepiej chyba skoczyć, bo tam widzę, że jest odosobniony teren. Ta, tak mi się wydaje, ale tu są mury, tylko tu na murze nic nie ma. Kurde, ja nie wiem, czy to jest dobry plan, nie? Bo mam klucz wejścia jakby. Mogę go zrobić, co? Tak, ja zrobię ten klucz plan. Klucz tego planu. Na wszelki wypadek, żeby mieć plan B, to będzie mój. Dobra, moim planem B będzie najpierw ogarnięcie zgrzebienia. Beczka.
Dobra, mam fioletowy klucz. Znaczy ten klucz wejścia. To jest mój plan B. Bo jeżeli ja wyjdę wieczorem i nie będzie nic tam do zejścia i zeskoku, albo ja nie zejdę, nie będzie tej tyrolki, nie znajdę jej, bo może jej nie znajdę, wiecie o co chodzi. To muszę zlokalizować drzwi, wezmę też ten klucz i po prostu pójdziemy kluczem, z drzwiami, kluczem, nie? Bo na dół nic nie widzę, niestety. Mało, to mało. Sorry, czekajcie, zaraz wracam. Yy, z pozdrowieniami dla kusarza, właśnie mi przerwał, ja tutaj mówię mu, że uciekam, może mi się uda, może nie, mówię, że mam kilka rzeczy. Zobaczymy. Tutaj jest klucz, kurde, ciekawe jak to działa. Hmm. Zamiast mnie coś odpierdzielę i zrobię jakiś wielki błąd, zwykle. Mamy czekoladkę. Bo raczej myślę, co ja wezmę tam. Na pewno weźmiemy tak. To, to. A właśnie baterię fajnie by było znaleźć. Zrobię sobie jeszcze jedno. Nie wiem, czy znajdziemy. Spadówa, no. To nie twoja cela, a to nie twoje więzienie. No nic. Nie stresuję się szczerze, bo jeżeli się nie uda, to wiadomo. Zrobimy to ponownie w tym odcinku może jeszcze. Będziemy wiedzieć już, co zrobić. Nie mam żadnego planu większego. Byleby mnie nie przeszukiwali. Jeżeli mnie przeszukają, to jest takie fuck, bo nie będę mógł nic zrobić w nocy. Chociaż z jednej strony mógłbym zrobić coś w nocy. Przyjdą, przeszukają. Pójdą, ja sobie wejdę na górę. Mogę zaryzykować wtedy ewentualnie, nie? Dobra, wieczorny apel. Powiedzcie, że nic się nie stanie. Byle nie ja. To będzie fajnie. <laughs> O Jezu. Jest. Kuba i Lizak, super. To my się już zbierajmy. Dobra, te dwie rzeczy. Lina. Czekajcie. Bierzemy co? Atrapę mamy tam. Nic z tego chyba nie bierzemy. Linkę z hakiem, Boże. Strój strażnika, klucz wejścia.
Mm, dobra, bierzemy to. Trzymamy wszystko, nie? Mam jeszcze jedną czekoladkę na jakby co. Idziemy, nie? Chyba już możemy wyjść. Mam nadzieję, że nic mnie nie upierdzieli. Dobra, są światła. Co my tu mamy? Tu mamy jakieś wejście. Dobra, nie wiem, czy to jest wejście. Nie, tu są jakieś dziwne klucze. Tu nie wyjdziemy. Dobra, tu jest płot pod napięciem, <laughs> więc nic nie zrobię. Cholera, nie mamy dużo czasu też, nie? To to jest najgorsze chyba. Tutaj mamy... Nie wiem co. <laughs> Ty, ja naprawdę nie wiem, gdzie jestem. Ty, ten dach tutaj coś ma. O, tu jest przejście. Okej. O, tu jest trawa. Czy ja mogę tu zejść? Eee, piątka. Jest, dobra. Co mamy tutaj? Mhm. Nie wiem, pójdę górą. Nie widzę tu żadnej liny, nie ma tutaj nic takiego, co mogło, wiecie, dawać, że mogę tędy uciec. To jest jakiś magazyn, tu też, tu jest ten płot, co jest na dół? Nie, muszę coś znaleźć. Dobra, tu jest drabina. Okej, mamy, mamy, mamy drilla. Ej. Aha. Mm. Już myślałem, że nie mogę ściany tym niszczyć. Już miałem takie, o nie. A tak myślę, nie, no mogłem przecież niszczyć tym. Ale mam mało czasu, wiecie? Tak mi się wydaje. Lina nam zostaje, spoko. Ty, ale ten klucz bez sensu jest. Ja tam widziałem to wyjście, było jakieś tak zablokowane, że nie mogłem to nic zrobić. Dobra, zostawmy. Okej, okay, mamy linę. Czy to, czy to jest wejście? A nie, dobra. Jesteśmy z drugiej strony. Dobra, idę na górę. Okej, okay, tu jest płot. Mogę go zniszczyć, super. Tej energii mi starczyć powinno. Tu jest na prawo światełko. Dobra, co jest tutaj? Nic. Dobra, tu jest światełko. Tam jest nic. Jezu, goni mnie. Dobra, co my tu mamy? O! I to jest ta linia. Yes! Central. Paris Central. Uciekłem. No szybko mi poszło. No nie mogę powiedzieć. dwadzieścia siedem tysięcy. To jest fajny wynik. Uff, udało się. Ale powiem wam, że dziwne to. Ja myślałem, że tam na górze, że się zgubię, że nie znajdę, gdzie mam uciec. Więc co, w kolejnym odcinku będzie już Santa's Sweet Shop, potem Duct Tapes Are Forever, Escape Team, Alcatraz. No, czyli zostało nam troszeczkę tych więzień. Raz, dwa, trzy, cztery więzienia ukończone, więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcineczkach i cześć!